Najlepsze ćwiczenia na klatkę piersiową w oparciu o naukę i praktykę. Upewnij się, że masz je w planie. Na rozbudowę klatki wpływają te cztery punkty. Dwa ostatnie są najważniejsze. Punkt pierwszy. Technika. Trening to umiejętność i możesz się jej nauczyć. Będzie to klucz do szybkiej progresji. Rób całe powtórzenie na wdechu, unikaj długich pauz w spięciu, kontroluj fazę opuszczenia i zadbaj o krótką pauzę w rozciągnięciu. To wszystko wpłynie na lepszą rozbudowę mięśni piersiowych. Punkt drugi. Zakres ruchu. Klatka piersiowa w swojej głównej funkcji ma najlepszą dźwignię w początkowym zakresie. Wykorzystamy tę informację, dobierając takie ćwiczenia do planu, które profilem oporu mocno obciążą początek powtórzenia. Dzięki temu dozna ona większego napięcia mechanicznego i lepszej stymulacji. Punkt trzeci. Dobór i zmiana ćwiczeń. Nie opieraj treningu klatki na dwóch ćwiczeniach. Jeśli dane ruchy po dłuższym czasie nie przynoszą efektów, po prostu je wymień. Najskuteczniejsze hipertroficznie ćwiczenia powinny zapewniać Ci łatwą progresję, odpowiedni profil oporu, dobrą stabilność, no i oczywiście satysfakcję z ich wykonywania. Oto przykłady najskuteczniejszych ćwiczeń na klatkę piersiową. Punkt czwarty. Objętość i częstotliwość. Wzrost syntezy białek mięśniowych po odpowiednim treningu trwa około czterdzieści osiem do siedemdziesięciu dwóch godzin. Dlatego też powinieneś trenować klatkę przynajmniej dwa razy w tygodniu. Jeśli chodzi o objętość natomiast, cztery do sześciu ciężkich serii zróżnicowanych ćwiczeń blisko upadku mięśniowego przy dwóch treningach będzie przedziałem odpowiednim.